Witajcie ponownie, jeszcze przed końcem tego roku postanowiłam zajrzeć do ogrodniczego, zobaczyć, co się dzieje po świętach, czy może półki się zapełniły. No i miło się zaskoczyłam, więc jeśli macie ochotę, to zapraszam. No i tu, słuchajcie, już na samym wstępie mamy hamedory palmy i to w promocyjnych cenach, przecenione, dosyć sporo przecenione. Jak widzicie, dużo okazy wyższe niż ja, więc 1,70 m pewnie miały. Kolejna palma, wielka, ogromna, ale już tutaj nie sprawdzałam ceny, bo zauważyłam, słuchajcie, monstery variegaty za 14,99. No i jakby nie patrzeć, to trochę ich tutaj było. No nie są one jakoś mocno wybarwione, niektóre bardziej, niektóre mniej, no ale mimo wszystko spójrzcie tutaj patrzeć, co ciekawego można wyłapać i było w czym wybierać. Były takie, wiecie, no można tą roślinę spokojnie wyprowadzić, żeby miała troszeczkę więcej wybarwień. I tutaj idę już dalej, patrzymy, co ciekawego tu jeszcze jest na tych półeczkach. Więc no tu trochę większych roślin, tam jeszcze na końcu pokażę, no za chwilkę jeszcze będą inne kolekcjonerskie rośliny, więc na pewno tam sobie przejrzymy. Tutaj mamy fikusy, no i wszystkie w fajnych cenach, zadbane rośliny. No wiecie, po świętach to różnie bywa, bo jednak te sklepy parę dni są zamknięte, no i no wiecie, jak jest po prostu, no niektóre rośliny były mniej podlane, niektóre za dużo i już człowiek nie zdąży zareagować, tak samo jak to w domu bywa i jest już po ptokach w pewnym sensie. Gdzieniegdzie jest sporo właśnie gdzieś poukrywanych takich roślin z przecenami, więc no można było coś fajnego znaleźć. Ja Wam od razu powiem, że nic nie zakupiłam. Weszłam raczej popatrzeć, zobaczyć, co ciekawego tam można znaleźć, ale było roślin, było sporo roślin, mimo że to po świętach, że przed Sylwestrem, że ludzie są w innych nastrojach i w ogóle o czym innych myślą niż rośliny. Nawet powiem Wam, że trochę chętnych było, jak na środek tygodnia można było też coś fajnego znaleźć dla siebie. Gdzieniegdzie starałam się pokazać jakieś ceny, bo jednak na nich bardzo się nie skupiałam, tylko na samych roślinach, wiecie, żeby się pozachwycać. Ten pieniążek mnie bardzo zaskoczył pozytywnie, bo takie duże liście miał, ogromny był, chyba w cenie 10 euro, więc też nie najgorzej. Ja kupiłam swojego malucha chyba za 2,99, a to już taka duża roślina za 10 euro, więc jest spoko. Tu mamy aglaonemy i tam nawet była chyba cutlass i one wszystkie były tak w cenie do 15 euro. Trochę krotonów, piękne kolory, nie było już po świętach, ale te kolory takie mocno jaskrawe, no za oknem już szaro, buro i ponuro, więc tak fajnie oko cieszą, choć ja na krotona bym się nie zdecydowała. No nie moja bajka, próbowałam nawet w lesie, w szkle, bo mówią, że super lubi wilgoć i powinien się sprawdzić. No mi się nie sprawdził i to dwa razy. Araukaria.
Ja swoją pożegnałam, niestety przesuszyłam, wypadła mi z doniczki, w ogóle poszło kiepsko mi z nią, więc... A tutaj mamy piękną, dużą, dorodną monsterę. Te monstery będą się powtarzać, bo tam widziałam, że jakaś promocja na nie była. I strelicja, patrzcie, jaka ona jest ogromna. Ogromna roślina, wielka, duża, ciekawe czy już, no już taka duża to powinna kwitnąć, no ale to też trzeba mieć spore mieszkanie, najlepiej domek, żeby móc gdzieś w jakimś fajnym miejscu ją ustawić. Dracenki, różne, różniaste, tu dużo odmian, ale co się dziwić, jak one coraz ładniejsze są, co bynajmniej mi coraz bardziej w oko wpadają, a szczególnie te biało-zielone liście, czy te żółto-zielone liście z drobnymi listkami, no jest wybór ich. Trochę skrzydło kwiatów i tutaj mamy stolik właśnie z tymi rarytasami, z roślinami, no mniej lub bardziej już kolekcjonerskimi, bo jak widzicie w markecie budowlanym można je dostać, więc nie jest źle, już nie trzeba kupować od jakichś prywatnych osób. Tu mamy Philodendrona Pink Princess i powiem Wam, że nawet całkiem fajnie wybarwiony. W cenie 13 euro, więc trochę dużo, ale spójrzcie na to. Tu jest Philodendron gloriosum, większy okaz, a tu obok, no musiałam spojrzeć, bo znalazłam malucha, słuchajcie, i to taki maluch za 13 euro, to chyba była doniczka już 12, było ich tam więcej, chyba ze 3 czy 4, więc można było sobie już coś fajnego wybrać. I tu jakiś przypadek w ogóle mini filodendrony, ale czy to był Pink Princess, ciężko powiedzieć. I w tej samej cenie chyba mamei, czy on był za 17,99, też żeby was nie skłamać, nie będę tutaj, ale były właśnie w mniejszych i większych odmianach. Philodendron abapa, abatap, oho, no i tutaj nie wypowiem tego słowa, nie będę sobie dziś języka łamać. Mam nadzieję, że to widać za 30,99, duża roślina, piękna, to był młody liść, w ogóle taki dopiero się rozwinął, więc widać, że jej w tym sklepie dobrze tam, że ktoś o nie dba. Kolejne, no słuchajcie, było sporo właśnie takich filodendronów. Widać, że dosyć na nie mocno stawiają, widocznie mają wzięcie. Naprawdę można było sobie jakiegoś fajnego przygarnąć. I w sumie to by było już tyle z tych rarytasów. To jeszcze melanochrysum się pojawi. I no więcej nie było, ale i tak fajna odmiana, no bo nie każdy jednak sklep posiada te rośliny rzadziej spotykane, te, które są troszkę droższe. Wiecie, i która większość z nas, która pewnie ogląda ten film, poluje na takie <laughs> rośliny też. No chyba że już macie, to dajcie znać, które już są w waszej kolekcji. No i tu nie mogłam sobie odmówić. Mnie zawsze kalatee, ja uwielbiam na nie patrzeć, a już szczególnie na te welwetowe. Muszę za każdym razem je obejrzeć od góry do dołu, tym bardziej, że to jest taka fajna, duża wystawa tych kalatei.
No wystawa. No one są tak fajnie skumulowane w tym miejscu, oczywiście można je wszystkie sobie kupić. No i tu jest coś, co skradło moje serce. Słuchajcie, no piękna jest ta kompozycja z tego filodendrona. On jest na jakiejś takiej drabince, tak mi się wydaje, takim jakby płotku metalowym. Fajnie to wygląda. No i tu tak będziemy sobie spacerować dalej wśród tych roślin. Mamy fajną, dużą orbifolię. Kolejne takie delikatnie kalateowato się zaczyna i trochę znowu większych roślin. Tu jeszcze sobie zerkłam na paliki, a w tle takie ładne, duże już wyrośnięte epipremnum. No nie jest ono tak duże jak w poprzednim sklepie, który widzieliśmy, ale też jest spore. Stolik z sukulentami, kaktusami. Musiałam przejrzeć coś ciekawego. Ja zawsze zaglądam, patrzę, bo czasem się naprawdę trafią takie wyjątkowe rośliny właśnie w tych takich mieszanych paletkach. Czasem trafia się coś fajnego, ciekawego, coś wartego uwagi i zakupów, no, za naprawdę małe pieniądze. Mamy echewerię, nie tylko haworsję, bardzo lubię haworsję w ogóle, mam już trochę ich, nie są jakieś takie zbyt trudne, większe, mniejsze kaktusy, no było na co tu popatrzeć, drzewka szczęścia, no to nieodmiennie one zawsze są w tym sklepie w większej lub mniejszej ilości, tak samo jak aloesy. I ten wielki, to chyba jest euforbia taka ogromna. Ponownie maranta i powiem Wam, że ona jest teraz po 7,99. Ja swoją chyba kupiłam troszeczkę tańszą, w takiej podobnej właśnie wielkości, a stała się już dosyć sporą rośliną. Tu mamy chyba, to jest Philodendron Soul i to dosyć taki duży okaz. Jeszcze do tego paprotka była i ponownie monstery. I tu coś, co mnie zachwyciło. Powiedzcie mi, co to jest za paprotka, bo to jest na pewno paprotka. Ona jest w hydroponice, to wygląda coś jak perlit, więc dosyć rzadko spotykana rzecz, jeśli chodzi o sklepy takie właśnie markety budowlane, że już przygotowana roślina hydroponicznie. Ta donica była ogromna. Być może to był perlit, jakiś wermikulit, ale na pewno podłoże hydroponiczne. Jak widzicie, już tam roślina była fajnie rozrośnięta. W tym zachwyciło mnie, to piękna była. No i tu tak sobie przejdziemy, chyba 19,99 te monstery, które tu widać. No i znalazłam też parę hoi. To chyba jest odmiana Matilde. Bardzo ładna, spodobała mi się, ciekawa. Oczywiście nie wzięłam, wolałam sobie popatrzeć. Przed nami jeszcze jeden film, który się u mnie ukaże. Wyjaśnię Wam parę smutnych rzeczy, jak się pożegnałam z częścią roślin, z mojej winy oczywiście, ale to może w następnym filmie postaram się to wyjaśnić. Tutaj oglądajmy dalej rośliny, bo naprawdę jest co. Jest noga słonia w większym, mniejszym wydaniu. Tutaj mamy chyba filodendrony i to ten zwykły Red Congo, do tego cycasę i zebrinki takie poukrywane. Fajnie wyglądały te zebrinki. Do tego taki duży ksanadu chyba był. I słuchajcie, w promocji Wanda za 14,99. No zachwycające ma te korzenie.
Tu przyjrzymy sobie resztę roślin. Powiem Wam, że to nie była jedyna Wanda, która była w takiej promocji. One tam były poprzeceniane, jeszcze była w szkle dostępna również za 14,99. No i taka mieszanka Dieffenbachii, różne kolory. Bardzo podobają mi się te biało-zielono nakrapiane, ale mi jakoś z Dieffenbachiami nie po drodze. Miałam taką fajną za grosze ze sklepu i niestety nie poszło nam. No, tu ponownie monstera, spójrzcie, już fenestracje takie wewnętrzne są, te środkowe dziurki pojawiają się. Troszeczkę orchidei, Dieffenbachii. Tu tak trochę przerzydzone są te stoły, bo to jest taka oferta, która właśnie pojawia się co roku w Sylwestra i są to koniczynki. Słuchajcie, to jest bardzo popularna sprawa tu w Niemczech. Bardzo dużo osób kupuje sobie takie koniczynki, one są tu lub z takimi małymi kominiarzami na szczęście, lub z biedronkami w różnych wydaniach, w różnych doniczkach. No dobrze, ja już będę się pomału z Wami żegnać, tymi monsterami zakończę film. To pa!